Witaj. Słyszałem, że masz duże problemy z zasypianiem. Dobrze słyszałem. Hmm. Ja myślę, że na pewno na tej sesji poradzimy sobie z tym i zaśniesz spokojnym, głębokim snem. Jak długo występuje ten problem? Dwa miesiące już. To najwyższy czas, abyś w końcu coś z tym zrobił. Dokładnie tak. Bardzo cieszę się, że postanowiłeś w końcu skorzystać z pomocy specjalisty. Postaramy się coś z tym zrobić. Obiecuję, że dołożę wszelkich starań, abyś zasnął dzisiaj w końcu głębokim, spokojnym snem. Możesz obecnie zamknąć oczy i niczym się nie przejmować. Postaramy się, abyś był w stanie uwolnić swoje myśli. Przestań myśleć o czymkolwiek. Nie myśl o niczym, bo do niczego cię to nie doprowadzi. Będziesz tylko zdenerwowany. Staraj się wyciszyć, staraj się oczyścić swój umysł. I posłuchaj. Mam tu taką piłeczkę, zieloną piłeczkę. A wiesz, że zielony jest kolorem nadziei. Jak myślisz, pomoże nam to? Ta piłeczka to nic innego jak zabawka. Ale czasem nawet zabawki potrafią dać odpowiedni efekt. Ona ma w środku takie Dzwoneczki. Fajnie brzęczy. Wyobraź sobie, że jest to element masażu. Taki nowoczesny masaż, który podróżuje po twojej głowie. Tam i z powrotem. Wyobraź to sobie i oczyść, oczyść myśli. Tam i z powrotem. Tak jak mówiłem, tam i z powrotem. Mam jeszcze jedną, tym razem żółtą. Żółta prezentuje się następująco. Wygląda niczym słońce. A musisz wiedzieć, że w te pochmurne zimowe dni każdy z nas potrzebuje nieco ciepła. Wyobraź sobie, że jest to słońce, które ogrzewa cię. Lubisz lato, prawda? Tak myślałem. Zamknij oczy.
Rewelacja, prawda? Zastanawiasz się, co byłoby, gdybyśmy połączyli te zabawki. Zapominasz, że nie są to zabawki. Dobrze, spełnię twoje marzenie. Ale na początku bardzo delikatnie. One podczas pocierania mają taką fajną fakturę. Słyszysz? Ślizgają się. Za dużo intensywnych dźwięków. Nie pozwala ci się to jednak uspokoić. Jedna kuleczka dała lepszy efekt. Niczym się nie przejmuj. Mam przygotowane coś jeszcze. Odpręż się. Zobacz. Mam taką jakby świeczkę i ona ma, mój drogi, wyjątkowo ciekawe brzmienie. Tu ma taki plastik. Będziesz zaskoczony efektem. Posłuchaj.
Fajnie. Spróbujemy delikatnego tappingu. Tak jakby końcówki palców dotykały twoich skroni. Czujesz się dziwnie. Co się dzieje? Czujesz lekkie mrowienie. Nie, mój drogi, to nie jest żaden powód do obaw. Tak ma być. To znaczy, że twoje ciało, twój mózg się relaksuje. Odczuwa dużą przyjemność. Naprawdę dużą. Nieco szybciej. Niektóre dźwięki są takie bardziej głuche, a niektóre bardziej soczyste. Widzę po twoich oczach, że już to zauważyłeś. Dobry z ciebie obserwator.
Ale nie staraj się rozbierać tych dźwięków na czynniki pierwsze. Niech one po prostu staną się taką masą różnych dźwięków, tak abyś nie słyszał żadnego pojedynczego. Nie myśl o tym w ten sposób. Może z drugiej strony. Mam dla ciebie coś jeszcze, coś ekstra. Taki mały prezent. Ja myślę, że ty masz problem z tym, aby oswoić się z myślą, że małe rzeczy również mogą być przyjemne, że małe rzeczy mogą dawać wiele, wiele satysfakcji. Nie bierz tego wszystkiego tak bardzo do siebie.
Tak, to tylko pudełeczko. Ciarki się nasiliły. Bardzo dobrze. Czujesz je w którym miejscu? Na głowie i na karku. One powoli będą schodzić niżej, biec po twoim kręgosłupie. To całkowicie normalne. Taka metoda relaksacji. Przyjemne dźwięki, które pozwolą ci wejść w głęboki sen. A rano obudzisz się w pełni wypoczęty. Chciałbyś, abym otworzył to? Dobrze.
Podoba ci się? I co? Ciarki przebiegły już po kręgosłupie. Niżej. Tak. Tak jak miało być. Doskonale. To znaczy, że jesteś zrelaksowany. Teraz, mój drogi, skup się. Skup się na tym pudełeczku. Ono jest puste, ale nie bez przyczyny. Ono jest puste dlatego, abyś wyobraził sobie, że możesz zamknąć w nim wszystkie swoje negatywne myśli. Dokładnie. Postaraj się wyobrazić sobie, że wszystkie twoje negatywne myśli, wszystkie twoje koszmary, problemy zostaną zamknięte w tym pudełeczku. Właśnie w tym. Dołóż do tego coś jeszcze.
To za mało. Co jeszcze? Co najbardziej cię nurtuje? Tak, to jest dobre. I jeszcze coś. Myślę, że wystarczy. Teraz skup się na tym. Wszystkie twoje problemy ładujemy do tego pudełka i zamykamy. Jest to taki wymiar symboliczny oczywiście, ale pamiętaj, że wszystko zależy tylko od ciebie. Masz na to wszystko wpływ. Jesteś kowalem własnego losu. Możesz coś zmienić. Wiesz o tym. To są wszystkie problemy, które cię trapią. Pozostaw je w zamknięciu, aby nigdy nie wydostały się na światło dzienne. Umowa stoi. Doskonale. Dziękuję ci za dzisiejszą sesję. Mam nadzieję, że choć trochę się zrelaksowałeś. Zamknij te problemy gdzieś daleko, głęboko, w szufladzie, w tej ostatniej szufladzie, do której nikt nie będzie miał dostępu. Zrób tak jak najszybciej. Widzimy się już niedługo. Do następnego razu.